W sierpniu 1944 roku w sercu okupowanej Europy Warszawa stanęła na progu nieodwracalnej zmiany. Dzień ten zapisze się w historii miasta i jego mieszkańców jako początek walki o wolność, która z równą siłą przynosi nadzieję i rozpacz. To dzień, który na zawsze zmienił losy miasta i jego mieszkańców. Polska jest już od 5 lat pod okupacją nazistowskich Niemiec. W Warszawie panuje pozorny spokój, ale wciąż dominują prześladowania i brutalne restrykcje.
Bo tak, 1 sierpień był piękny dzień, słoneczny. Bawiliśmy się z chłopakami, normalnie jakieś podwórkowe gry. Ale tak już po obiedzie to już się stawało jakieś takie napięcie.
Była godzina chyba 16, przybiegła łączniczka, mówi: chłopcy, zebranie się już nie odbędzie, o 17 powstanie.
Gdy zegar wybił piątą, blisko 25 tysięcy żołnierzy Armii Krajowej, w tym wielu młodych ochotników, wkroczyło na ulice miasta, próbując opanować kluczowe obiekty i wyznaczyć strefy kontrolowane przez polskie oddziały.
I te przyjaźnie, które się zawiązywały w powstaniu, to zrozumienie wzajemne, wynikające z tego, że byliśmy bardzo młodzi, byliśmy nastolatkami. I to jest taki czas, kiedy ideały są ważniejsze od życia. I kiedy chłopcy i dziewczęta szukają kontaktów, żeby się wzajemnie wspierać.
Choć walki w mieście toczyły się każdego dnia, to śluby powstańcze były dość częste i popularne. W trakcie 63 dni powstania zawarto około 300 ślubów. Powstanie warszawskie przekształciło miasto w pole bitwy. Heroiczny opór, mimo istotnego braku wsparcia zewnętrznego, ujawnił głębię ludzkiego ducha. W trakcie powstania zginęło ponad 16 tysięcy powstańców, 20 tysięcy zostało rannych, a ponad 150 tysięcy mieszkańców Warszawy straciło życie.
Miasto legło w gruzach, a zabytkowe budynki zostały zrównane z ziemią. Powstanie warszawskie na trwałe wpisało się w historię nie tylko Polski, ale i całego świata, jako jedno z najbardziej heroicznych i tragicznych wydarzeń okresu wojennego. Stanowiło również największy wysiłek militarny podjęty podczas II wojny światowej przez jakikolwiek ruch oporu w Europie.
Kiedy w sierpniu 1944 roku Warszawa podniosła się przeciw okupantowi, nie tylko mężczyźni chwycili za broń. Kobiety, młode i starsze, stanęły do walki, przekraczając granice tradycyjnych ról, jakie społeczeństwo dla nich przewidziało. Wśród gruzów i ruin Warszawy kobiety sanitariuszki ratowały rannych niezależnie od pory dnia czy nocy, z wielkim poświęceniem, ryzykując własnym życiem. Sanitariuszki ofiarnie niosły pomoc potrzebującym, mimo braków w wyposażeniu. W ogarniętym ciężkimi walkami mieście, gdzie każda ulica, każdy cień kryje potencjalne niebezpieczeństwo, kobiety łączniczki przemierzają labirynt zniszczonych ulic, podziemi i ruin, niosąc ze sobą wiadomości, listy, mapy i raporty.
Żeby przejść na drugą stronę, był wykopany taki tunel. Na tyle był duży, że mogły iść, minąć się dwie osoby lekko schylone. I myśmy szły dwie albo trzy tym wykopem, kiedy zaczęli bombardować. I na nas się osunęła ziemia. Także byliśmy przysypane w środku. Pamiętam, światło jakieś widziałam daleko i zaczęłyśmy, odgarniając, ubijając tą ziemię, wydostawać się na drugą stronę.
Niektóre kobiety, porzucając konwencjonalne role, wzięły udział w walce z bronią w ręku. Uzbrojone i gotowe do poświęcenia wszystkiego, stawały ramię w ramię z mężczyznami na froncie.
To nie była żadna filozofia, po prostu się strzelało, umiało się strzelać. Ja całe życie umiałam strzelać. Ja miałam bardzo dobrą koordynację wzroku. Tenisa mogłam dobrze grać, wie pani, wszystkie te rzeczy miałam dobrze skoordynowane.
Gotowanie, szycie, opieka. Te działania, choć na pierwszy rzut oka mogą wydawać się trywialne, w rzeczywistości były niezwykle ważne. Każdy ścieg wykonany przez ręce kobiety był łączeniem przeszłości z przyszłością. Linia po linii kobiety utrwalały przekonanie, że życie musi trwać nawet w obliczu niewyobrażalnej straty. Dzielenie się nawet najskromniejszym posiłkiem staje się manifestacją wspólnoty i solidarności, potwierdzeniem, że pomimo otaczającego ich zniszczenia, wspólne posiłki mogą stać się ostojami człowieczeństwa.
Dowiedziałam się, że w architekturze, w kuchni jest strasznie dużo pracy. No i tak się zaczęło. Był kocioł na 500 litrów, do którego trzeba było wchodzić, żeby go umyć, bo inaczej nie było wyjścia. Mieszanie zupy odbywało się wiosłem. Stało się na takim podniesieniu i mieszało się wiosłem.
Łącznie w powstaniu uczestniczyło blisko 12 tysięcy kobiet, co stanowi około 20% wszystkich powstańców. Po zakończeniu walk około 2,5 tysiąca z nich trafiło do niewoli na równych prawach z mężczyznami, a w starciach powstańczych zginęło około 1200 kobiet. Za swoje poświęcenie i dzielność niektóre z żołnierek zostały uhonorowane najwyższym polskim odznaczeniem wojennym – Orderem Virtuti Militari.
W sierpniu 1944 roku, kiedy wybuchło Powstanie Warszawskie, Polska była okupowana przez nazistowskie Niemcy przez prawie 5 lat. Do walki po stronie polskiej dołączyło od 200 do 300 cudzoziemców, w tym osoby na stałe zamieszkałe w Warszawie, jak i uciekinierzy z niewoli i dezerterzy z niemieckich oddziałów i obozów. Jedną z najsłynniejszych formacji utworzonych z obcokrajowców w Powstaniu Warszawskim był Pluton 535 Słowaków. Pod dowództwem Mirosława Iringa walczył na Czerniakowie.
To był wspaniały oddział wysyłany na najbardziej niebezpieczne odcinki. Do tego plutonu Słowaków dołączali uciekinierów z niewoli rosyjskiej, głównie Azerbejdżanów, Gruzinów, Ormian.
Porucznik Mirosław Iring, pseudonim Stanko, przed wojną jak i po wojnie był dziennikarzem i fotografem. Za odwagę odznaczony był czterokrotnie Krzyżem Walecznych. W historii o obcokrajowcach warto też wspomnieć o dzielnej Gruzince Irenie Szirtładze, pseudonim Irka, która była strzelcem w batalionie Parasol. Irka była córką kapitana Arkadiusza Szirtładze, uczestnika kampanii wrześniowej, zamordowanego w Katyniu w 1940 roku przez NKWD razem z polskimi oficerami. Niestety w nocy 14 września na ulicy Ludnej, kiedy Irka kładła na noszach rannego dowódcę, została ciężko ranna. Irena umiera, mając zaledwie 16 lat.
Od Żydów, którzy walczyli o przetrwanie i godność, przez Węgrów łączących siły z Polakami, po Francuzów i Holendrów, uciekinierów z przymusowej pracy, każdy z nich wnosił do powstania coś wyjątkowego. W powstaniu uczestniczył też żołnierz Królewskich Sił Powietrznych, porucznik John Ward, pilot RAF, który w 1941 roku uciekł z niewoli niemieckiej i był ukrywany przez Armię Krajową. Podczas Powstania Warszawskiego przekazał aliantom drogą radiową ponad 100 relacji o sytuacji w Warszawie. Jego depesze były jednym z głównych źródeł informacji dla aliantów. Jego wiadomości wykorzystywało też radio, jak i dziennik The Times. Podczas walk powstańczych został odznaczony Krzyżem Walecznych. Choć cudzoziemcy stanowili niewielki odsetek uczestników, ich obecność wywierała ogromny wpływ na morale walczących. W boju pokazali, że walka o wolność jest uniwersalna i przekracza granice oraz narodowości.